Cześć, witam serdecznie w kolejnym wydaniu Deserek T V. Ja jestem pan Deserek, a to jest sernik z Fantą. Jest to kolejny bardzo prosty przepis na łatwe, proste, szybkie i smaczne ciasto bez pieczenia. Sernik swym smakiem przypomina pomarańczowe landrynki, jest dosyć intensywnie pomarańczowy oraz orzeźwiający w swym smaku. Jeżeli lubicie tego typu ciasta, zapraszam do obejrzenia poprzednich materiałów wideo, a teraz zapraszam już na nowy poradnik. Smacznego!
Do szklanki dodajemy żelatynę i do pełna zalewamy gorącą fantą. Dokładnie mieszamy, aby żelatyna rozpuściła się i odstawiamy do wystudzenia. W tym samym czasie do miski dodajemy śmietanę kremówkę i ubijamy ją na sztywno. Gdy śmietana już jest ubita na sztywno, dodajemy jogurt z dużymi kawałkami owoców, następnie biały ser, dokładnie go siekamy na drobne kawałki i miksujemy, mieszamy, aż uzyskamy jednolitą masę. Dodajemy także cukier puder i ponownie mieszamy wszystkie składniki. Gdy nasza masa już jest jednolita, na sam koniec dodajemy żelatynę rozpuszczoną w szklance fanty. Ponownie całość dokładnie mieszamy. Na dno tortownicy o średnicy około dwudziestu czterech centymetrów wykładamy delicję czekoladą do góry, dokładnie tak, aby nie było żadnego prześwitu. I na tak ułożone dno naszego sernika wylewamy naszą masę sernikową. Wyrównujemy i odstawiamy do lodówki do stężenia. W tym samym czasie do garnka wlewamy fantę, gotujemy i do gotującej fanty dodajemy galaretkę pomarańczową. Następnie odstawiamy do stężenia. Gdy nasza galaretka z fantą jest już tężejąca, wykładamy, wylewamy na naszą masę sernikową i odstawiamy do lodówki ponownie do stężenia. Więcej ciekawych przepisów znajdziecie na naszej stronie w w w kropka deserek kropka t v.